Jaki sterownik kupić albo zbudować, żeby był sterownikiem, który dwukrotnie zwiększy Ci produkcję energii. Ok? Zakładzik? To jedziemy. Sterownik, który ja proponuję, składa się z czterech elementów, czyli prostownik, no bo wiadomo, że z prądem zmiennym trójfazowym niewiele można zrobić, a jak można, to niestety jest to bardzo skomplikowane. Modułu pomiaru i sterowania, czyli musimy zmierzyć, co wychodzi z elektrowni wiatrowej. Modułu P W M, czyli Pulse Width Modulation, czyli modulacja, sterowanie za pomocą szerokości impulsu. Brzmi strasznie, ale zaraz Ci opowiem, to nie jest straszne. I przetwornicy Step Up lub w niektórych przypadkach przetwornicy tak zwanej Boost Buck, czyli przetwornicy Step Up, Step Down. No to zaczynamy. Trzy fazy prostujemy do dwóch biegunów plus i minus. Przy mniejszych elektrowniach są gotowe mostki trójfazowe, przy większych elektrowniach, czyli przy większych prądach, e, należy użyć trzech mostków jednofazowych lub, no, jeżeli chcemy, możemy wydać dwieście złotych na te trzy mostki w, na mostek trójfazowy w jednej obudowie. No, ja proponuję w tych trzech mostkach po pięć pięćdziesiąt, dlatego że to jest proste, łatwe, łatwiejsze rozpraszanie ciepła, e, wszystko mamy na wierzchu, ale no jakby nie, nie ingeruję tutaj. Prostowanie jest proste i już. Co do pomiaru. Tutaj e, ludzie lubią się nakręcać, bo mój sterownik to mierzy wszystko. I więcej to nie znaczy lepiej. A no już na pewno nie w tym przypadku i proszę tu bez głupich uśmieszków. Wystarczy mierzyć napięcie. Wystarczy mierzyć napięcie, bo charakterystyka pracy prądnicy, nie mówimy o całej elektrowni nawet, ale charakterystyka pracy prądnicy jest taka, że im większe obroty prądnicy, tym wyższe napięcie. Prądnicy na magnesach stałych, gdzie nie regulujemy tego wychodzącego napięcia napięciem wzbudzenia, nie? Czyli wzbudzenie na magnesach stałych, im szybciej się kręci, tym wyższe napięcie. Co to znaczy, że elektrownia szybciej się kręci? Już elektrownia wiatrowa. To znaczy, że jest silniejszy wiatr. Czyli co my potrzebujemy mierzyć? Otóż tylko i wyłącznie napięcie. I to napięcie służy nam do sterowania naszego chytrego sterownika, bo tak naprawdę cały sterownik to jest po prostu moduł P W M. Porozmawiam z Tobą o takim zupełnie uproszczonym module P W M, czyli może mało dokładnym, ale do naszej sytuacji w zupełności wystarczającym P W M o rozdzielczości dwa kiloherce, o, o częstotliwości dwa kiloherce. Dlaczego akurat dwa kiloherce? Bo takie coś możesz Ty, Twoje nastoletnie dziecko albo znajomy elektronik zbudować Ci na module Arduino. I Ten P W M to jest taki e, sposób dzielenia prądu na maleńkie kawałki. Wyobraź sobie, że przez sekundę gdzieś płynie prąd. I co robi P W M? dwa kiloherce to znaczy, że te, ta ilość energii, przyjmijmy, że to jest, energię porównajmy do wody, że to jest wiadro wody, nie? I możesz chlusnąć to raz wiadrem wody, a P W M pozwala ci to rozlać do dwóch tysięcy małych kieliszków. Rozumiesz? I po kolei wylewasz małe kieliszki, co czasami jest przydatne, bo na przykład możesz mieć niepełne wiadro wody. I w tym momencie przez pół sekundy leciałoby wiadro wody, przez pół sekundy nie leciałoby nic. A co się dzieje z P W M-em? P W M na przykład, jeżeli mamy wypełnienie pięćdziesiąt procent, to oznacza, że co drugi kieliszek będzie podany pusty. Czyli jeżeli podamy sto woltów na P W M i P W M zrobi wypełnienie tak zwane, czyli ilość kieliszków pełnych do kieliszków pustych będzie pięćdziesiąt procent, czyli jeden do jednego. Na jeden pełny, jeden pusty, jeden pełny, jeden pusty, to na zewnątrz wyjdzie nam pięćdziesiąt woltów. Czyli na zewnątrz wyjdzie nam a, uśrednione napięcie. Co nam to daje? Że dzięki takiemu P W M-owi my nie obciążamy prądnicy bardziej niż ona jest w stanie pracować. Bo ci koledzy, którzy opisują problemy właśnie z elektrowniami wiatrowymi, to opisują bardzo często właśnie to, że elektrownia się rozpędziła, w związku z tym oni na przykład przez prostownik podpięli to do inwertera fotowoltaicznego, no i rozpędziła się, a wiatr był słaby, ale ona i tak się rozpędziła, bo nie miała obciążenia. Przekroczyło to dwieście woltów, no bo tyle wymaga inwerter fotowoltaiczny, żeby ruszyć, przekroczyło to dwieście woltów i w związku z tym M P P T, M P P T w falowniku zaczęło szukać prądu, który może obciążyć ten panel, bo ono nie wie, że to elektrownia, więc myśli, że to panel. Zaczęło szukać maksymalnego prądu, którym to może obciążyć. I tu jest taka strasznie ciekawa rzecz, że te nasze elektrownie wiatrowe są bardzo podobne do hinduskiej ściemy. Hinduska ściema, która polega na tym, że się bierze, rozpędza koło zamachowe, po czym biednym, niewyedukowanym ludziom wmawia się, że to jest wolna energia, odbierając energię z rozpędzonego koła zamachowego, to jest to samo, jak inwerter fotowoltaiczny próbuje obciążać elektrownię wiatrową. On niestety głupieje, bo on przez kilka sekund albo i kilkanaście sekund może ją obciążyć do mocy dużo większej niż w danym momencie jest wietrze. Bo co się dzieje? On nie odbiera w tym momencie energii z wiatru. On odbiera energię z hamującego koła zamachowego, bo przecież te śmigła swoje ważą, prądnica swoje, rotor prądnicy z magnesami naklejonymi swoje waży i zanim to wyhamuje, to te hamowanie to jest oddawanie sporej ilości energii. Prądnica staje, napięcie spada do zera, inwerter fotowoltaiczny się wyłącza i cała zabawa zaczyna się od początku.
Podczas gdy my, obciążając tym P W M-em właśnie, w zależności od napięcia, bo tutaj jest kolejna rzecz, którą bardzo wielu producentów sterowników komplikuje tak, że ich sterowniki są niemożliwe do używania. Otóż my potrzebujemy znać tylko dwa napięcia. Rozumiem, tylko dwa. Napięcie rozpoczęcia pracy, czyli napięcie, przy którym można zacząć elektrownię obciążać, ona nie, nie będzie hamować, no bo są takie wiatry, dwa metry na sekundę, gdzie elektrownia już się kręci i elektrownia na sprawnych śmigłach potrafi się kręcić zupełnie nieźle, natomiast pobranie z niej nawet kilkunastu wat shamuje elektrownię. Dlatego, że w tym wietrze prawie nie ma energii, w nim jest wystarczająca ilość energii, żeby ledwie liściem poruszyć. Poruszyć! Nie wiesz co. I napięcie końca pracy, napięcie pracy maksymalnej, nie końca pracy, tylko pracy maksymalnej. Czyli przyjmijmy dla uproszczenia, w tej chwili idzie dziesięć kilowatów, dziesięciokilowatowe elektrownie do Polski, omówimy takie elektrownie, które, których napięcie pracy po stronie prądu zmiennego jest trzysta osiemdziesiąt woltów i zajmijmy się sterownikiem dla takiej elektrowni, a e, wszyscy inni sobie przeliczą to na swoje warunki, a jak będą mieli problem, to napiszą w komentarzu: ej, ty przelicz mi, by ty taki cwany jesteś. Ja wtedy przeliczę, no bo trzeba słuchać ludzkości. sto woltów to będzie napięcie, od którego w ogóle zaczniemy rozmawiać. Powiedzmy, że sto pięćdziesiąt, ale niech, niech będzie sto woltów dla tych, którzy chcą tam ciułać pojedyncze waty. I siedemset woltów to będzie napięcie, powyżej którego P W M nie jest nam już potrzebny, czyli potem włączamy sto procent obciążenia. I teraz możemy zacząć wypełnienie P W M tak naprawdę od zera, ale mm, równie dobrze, żeby nie męczyć tych biednych tranzystorów, możemy zacząć od dwudziestu procent wypełnienia. I tutaj pojawia się kłopot. dwadzieścia procent wypełnienia przy stu woltach to jest ile volt dla zewnętrznego urządzenia? dwadzieścia. Żaden inwerter nie ruszy nam od dwudziestu woltów, nie? W związku z tym my potrzebujemy za naszym P W M-em wstawić przetwornicę step up, która te dziwne, różne napięcie z elektrowni wiatrowej podwyższy do poziomu napięcia akceptowanego przez inwerter fotowoltaiczny. Czyli tak jak tam mamy, nieważne czy jest ciemno, czy jest jasno, w sensie czy są mocno zachmurzone niebo, czy jest pełne słońce, mamy pięćset woltów na panelach z różnicą trzy cztery wolty w każdą stronę, nie? Więc tutaj robimy to samo. Robimy przetwornicę step up, powiedzmy na sześćset pięćdziesiąt czy, czy siedemset woltów. Dlaczego, to zaraz porozmawiamy. I wypełnieniem reguluje nasze mierzone napięcie. Ono jest, powiedzmy dla ułatwienia, zero przy stu woltach i przy siedmiuset sto procent, nie?
Liniowo. To oznacza, że w połowie tego zakresu, czyli przy czterystu woltach, ono wynosi pięćdziesiąt procent, czyli przy czterystu już jest dwieście na zewnątrz. Czyli już to byłoby wręcz łapalne dla inwertera bez przetwornicy step-up. Ale wiesz, on się będzie lekko gubił, bo raz będzie miał inne napięcie, drugi raz będzie miał inne napięcie, więc po prostu puśćmy mu to na te pięćset czy sześćset, do, do pięciuset czy sześciuset pięćdziesięciu woltów, czy, czy wręcz siedmiuset e, poprzez przetwornicę step up. I teraz, w związku z tym, że ta charakterystyka jest, nam się wydaje, że ona jest liniowa, ale my panując tylko nad napięciem, w rzeczywistości panujemy nad mocą, dlatego że obroty elektrowni tutaj regulują się same. Rozumiesz, im silniejszy jest wiatr, tym bardziej napięcie może rosnąć. My potrzebujemy tylko dla y, użytkownika dwóch pokręteł. Pokrętła, które y, ustawia dolną wartość, że jeżeli chcemy mieć większą produkcję, to ustawiamy tą dolną wartość odrobinę wyżej, wiesz? Wbrew pozorom, nie jedziemy do zera, żeby on nam zaczął ładować od zera, bo wtedy elektrownia nie będzie się wkręcała na obroty, będzie miała większe wypełnienie przy niższych obrotach i na tych średnich i słabych wiatrach będzie bardzo mała produkcja. Dlatego jedziemy odrobinę do góry. Nie wiem, tutaj zakres taki, który ja bym widział, to żeby można było przynajmniej do stu sześćdziesięciu, stu siedemdziesięciu przesunąć start ładowania. No i górny zakres. I teraz jest jeszcze taki dowcip, że po to, żeby nie musieć robić tej przetwornicy step-up na dziesięć kilowatów, to my ją możemy skończyć, żeby ona się wyłączyła i przepuścić prąd po prostu przez kluczujące tranzystory w momencie, kiedy napięcie wychodzące z P W M-u przekracza pięćset woltów. Rozumiesz? Bo w tym momencie żadnego step-upu nie potrzebujemy. I teraz dla dziesięciokilowatowej elektrowni to to jest już koniec sterownika. W zasadzie możemy sobie jeszcze ustawić, że przy przekroczeniu napięcia osiemset woltów załącza się, załącza się hamulec. Tutaj wiesz, to też fajnie byłoby mieć regulowane od siedmiuset do ośmiuset woltów, dlatego że są inwertery, które akceptują tylko M P P T do siedmiuset woltów. I w tym momencie no, nie możemy pozwolić sobie, żeby nam przekraczało napięcie na wejściu M P P T, bo inwerter wtedy w ogóle nie wstanie. I teraz, jak to się ma w stosunku do wszystkich tych małych elektrowni, które są sprzedawane z niedziałającymi sterownikami, z tak naprawdę niedziałającymi sterownikami?
Kiedy napięcie elektrowni jest zbliżone do napięcia baterii, to my w zasadzie sterownika nie potrzebujemy. Potrzebujemy tylko załączania hamulca. Rozumiesz? Bo my wtedy, jeżeli elektrownia na, maksymal-, na obrotach mocy maksymalnej ma osiemdziesiąt woltów, to spokojnie wystarcza nam, żeby ładować sześćdziesięciowoltową baterię, czy tam dziewięćdziesiąt wolt, sześćdziesięciowoltową, czy czterdziestoośmiowoltową baterię, bo ładujemy baterię czterdzieści osiem woltów napięciem pięćdziesiąt siedem woltów i prąd reguluje się sam. Czyli w momencie, jak elektrownia się słabo kręci i ma powiedzmy czterdzieści osiem woltów i jedna dziesiąta, a akumulatory mają czterdzieści osiem woltów, to prąd będzie miliamperów, nawet może mikroamperów, miliamperów. Kiedy to już będzie czterdzieści osiem i pół wolta od strony elektrowni, a akumulatory będą miały ciągle czterdzieści osiem, to ten prąd wzrośnie. Im większa będzie, im większe będzie napięcie z prądnicy, tym bardziej będzie rósł prąd i podnosił napięcie na akumulatorach. Więc taki sterownik wystarczy, że odepnie nam akumulatory, żeby ich też, wiesz, nie zagotować, nie przeładować w momencie przekroczenia tego napięcia, no powiedzmy pięćdziesiąt osiem woltów mierzone na sterowniku, i zapnie grzałkę i tyle, i już. I to jest cały sterownik. Żadnego P W M, żadnych przetwornic, żadnego nic. Natomiast problem pojawia się, kiedy elektrownie mają napięcie niezgodne z napięciem baterii. Co mam na myśli? E, takie pięćsetwoltowe e, elektrownie, które są ogólnie dostępne, e, potrafią być w wykonaniu sześćdziesiąt woltów albo potrafią być w wykonaniu niecałych e, dwudziestu kilku voltów. I one mają dwanaście dwadzieścia cztery volty, ten pseudosterownik. I tutaj też warto byłoby zainstalować P W M. Ja wiem, że wiesz, w tym momencie nawet niedrogi P W M do elektrowni, która kosztowała pięćset złotych, wydaje się no, wbijaniem gwoździ mikroskopem, ale stary, inaczej się tego zrobić nie da. Jak napisał ostatnio kolega, że on ma elektrownię dwieście trzydzieści woltów, którą próbuje ładować akumulatory czterdziestoośmiowoltowe i mu to wyhamowuje elektrownię. No a co ma zrobić? A co ma zrobić, skoro słuchaj, prądnica chce mieć osiemset obrotów, nie? No bo są fajne, dobre śmigła. Przy ośmiuset obrotach, jeżeli to jest elektrownia dwieście dwadzieścia woltów, to ona wyprostowanego napięcia ma tak naprawdę około czterystu, tam trzysta sześćdziesiąt, nie? A ty próbujesz podłączyć to na siłę do akumulatorów, których napięcie ładowania jest pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt osiem woltów. Coś się musi poddać. Albo napięcie na akumulatorach musi wystrzelić do dwustu woltów razem z tymi akumulatorami, wiesz, i oparami kwasu i cudami wiankami, albo elektrownia musi schamować. I ten sterownik w twojej sytuacji powinien być taki sam jak sterownik on-grid. Czyli P W M z zadziałaniem powiedzmy przy tej elektrowni od, od jakichś pięćdziesięciu ośmiu do sześćdziesięciu woltów i przetwornica, tylko w tym wypadku buck boost, czyli step up, step down, która dopasuje te dwieście voltów na wejściu do stałego wychodzącego, na przykład ustal sobie pięćdziesiąt osiem woltów i będziesz miał spokój. I będziesz miał zabezpieczone ładowanie akumulatorów. Uf. Co do sterowników, które będą tylko zasilały grzałki. No to tutaj sprawa jest na tyle prosta, że liczymy grzałkę. Czyli liczymy grzałkę, to nie znaczy, że musimy kupować grzałkę sześćset woltową, rozumiesz? Czy kilka grzałek sześćset woltowych. Jeżeli mamy dużą elektrownię, która, czy nawet nie dużą, bo te elektrownie dwukilowatowe też są w wersji dwieście dwadzieścia woltów międzyfazowego, czyli to będzie trzysta sześćdziesiąt trzysta siedemdziesiąt woltów po, po wyprostowaniu. I teraz, jeżeli wrzucimy to na P W M, to on nam idealnie będzie dobierał obciążenie w stosunku do yy, produkcji. Nie? Wrzucamy za to grzałkę. Tylko grzałkę musimy mieć taką, żeby przy obrotach nominalnych elektrowni moc grzałki zgadzała nam się, czy była nawet odrobinę większa niż moc elektrowni. Czyli jeżeli mamy elektrownię dwa kilowatowe i te dwa kilowatowe jest już, będzie przy pełnym wypełnieniu przy czterystu woltach, to żeby uzyskać taką grzałkę, łączymy w szereg dwie dwukilowatowe grzałki dwieście dwadzieścia woltów. Ok? W szereg. Jedna za drugą. I mamy grzałkę dwa kilowatowe na czterysta woltów. I mamy to w miarę bezpieczne, dlatego że w momencie, kiedy elektrownia się będzie rozpędzała jeszcze bardziej, no to ona, ona dojdzie do czterystu pięćdziesięciu, nawet pięciuset woltów, moc grzałek ciągle będzie rosła. Na koniec chciałem zaproponować konkursik malutki. Ja rzucam tysiąc złotych, bo kolegi oglądają, YouTube płaci za to, że kolegi oglądają, no to jakby trzeba to oddać. A, a trzydziestu kolegów, y, którzy właśnie kupili elektrownie wiatrowe, dają pewne zamówienia dla osoby, która zbuduje trzydzieści sterowników właśnie na tej prościuteńkiej zasadzie. Ja się nie upieram, że to musi być na Arduino. Zdaję sobie sprawę, że są tanie mikrokontrolery, które znakomicie sobie radzą z P W M-em.
Dwa lata gwarancji i zamawiamy. I gwarantuję Ci, że to nie będzie tylko trzydzieści zamówień, że to będzie pierwsze trzydzieści zamówień, bo druga grupa już się zbiera. A na dodatek zobacz, że na, nawet taki chłam jak Elnix sprzedał się w dużej całkiem ilości, bo biednych, oszukanych ludzi jest naprawdę dużo w Polsce na, na, na tych urządzeniach, więc jest rynek. No, prosimy o zgłoszenia. Yy, najlepiej do mnie na maila, a jak nie, to po prostu może masz już urządzenie i, i tylko potrzebujesz to sprzedać, więc jeżeli jesteś firmą, która produkuje jakiekolwiek sterowniki, no to to jest rynek dla Ciebie. Nie kryję, że jak ja się będę y, wtrącał w wybór sterownika, to piękność obudowy, no to może jest istotna rzecz, bo wiesz, dla ludzi to jest jednak spora inwestycja, ta elektrownia wiatrowa i akceptacja szanownej koleżanki, małżonki oraz jej szanownej koleżanki mamy, przez niektórych osob, przez niektóre osoby brzydko nazywanej teściową, jest niezbędna. Więc piękność obudowy owszem, ale jednak cena czyni cuda. Czyli jeżeli chcesz nam to sprzedać powyżej tysiąca pięciuset złotych, to nawet nie rób sobie. Po prostu. Na pewno są w tej chwili oferty tańsze. Szukamy czegoś, co będzie prościuteńkie, bez wodotrysków yy, i będzie robiło robotę. Bo wydaje mi się, że to jest na rynku bardzo, bardzo, bardzo potrzebne i to jest ten, ten stopień, który nas powstrzymuje przed rozwojem. Na razie!